Dobry wieczór, wy już po obiedzie? No ja dopiero teraz jem, bo nie ukrywam, że mam spieprzony dzień ze względu na ten Instagram. No jeśli mi zablokują, no to nie będzie live'ów, no trudno, nic na to nie poradzę, będziecie oglądać live'y Moniki. Jeżeli nie potrafiliście zablokować Vlog of Snap, Czerwony jak cegła, Drama Alert, to są wszystko ich blogi, bo wszystko jest podane. Oczywiście wszystko jest wysłane na policję. No nic na to nie poradzę w tej chwili. Nawet nie będę się starać zakładać nowego. Nie, zobaczę jeszcze zresztą, zastanowię się, bo to chyba nie ma po co i nie ma komu, skoro nikt nie potrafił zablokować tych, którzy są naprawdę zagrożeniem dla świata i w ogóle dla ludzi i dla młodzieży. No cóż, no nie jest wesoło. No ale jest tak, jak jest.